I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem Kryptomigawka. Porozmawiamy sobie dzisiaj, czy Binance może zagrozić pozycji Ethereum. Albo może troszeczkę inaczej, czy dla Ethereum to jest dobry ruch, że Binance właśnie wychodzi z takim chainem. Zobaczymy. Także dzisiaj skupimy się właśnie na tym, bo dużo wiadomości w ostatnim dniu na ten temat, więc należy podejść i podjąć temat właśnie w tej sferze. Dzisiaj poznamy też, czy nie pojawiło się nowe FOMO ze względu na Binance Chain. Także zostańcie z nami, będzie dużo informacji. Mam nadzieję, że zmieścimy się w piętnastu minutach. Chyba wszyscy wiemy, czym jest Binance w świecie krypto, także pomału zachodzi tutaj podejrzenie o monopol, jeżeli chodzi oczywiście o wolumen na giełdzie, i Binance cały czas tutaj widzi kolejne tunele, które może otworzyć dzięki właśnie no, swojej pracy w różnych dziedzinach. I widzimy, że ostatnio nawet tutaj próbuje podeprzeć ideologię Ethereum, która była wcześniej, więc zobaczymy, czy tak naprawdę Binance będzie właśnie tym pierwszym zagrożeniem dla Ethereum, a może zupełnie inaczej, będzie to pomocne dla Ethereum w pewnej sprawie. Binance w tym momencie wiemy, że otwiera taką pośrednio zdecentralizowaną giełdę. Nie do końca to jest zdecentralizowana, bo wiadomo, jest Binance, tak? Ale pośrednio wchodzi w świat zdecentralizowanej giełdy. Co za tym idzie? Idzie oczywiście zdecentralizowany blockchain, który został właśnie otwarty wczoraj. Wszystkie stare tokeny B N B, które były do tej pory na Ethereum, będą tutaj przekonwertowane do właśnie tego tokenu Binance dokładniej. Czyli do tej pory mieliśmy Ethereum, blockchain, który obsługiwał R C dwadzieścia tokeny i który Binance właśnie teraz chce z jednej strony podkraść. I u nich to będzie się nazywało tak, jak mamy tutaj R C dwadzieścia, na Binance Chain będzie to się nazywało B E P dwa. I to będzie to samo co R C dwadzieścia, można powiedzieć, tylko musimy powiedzieć o pewnych różnicach, które są pomiędzy Binance a Ethereum. Zanim do tego przejdziemy, warte jest zwrócenia uwagi to, że dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku będzie można po raz pierwszy zamienić tokeny. Nie trzeba się spieszyć z tym, bo Binance od razu dodał wiadomość, że przez dłuższy czas, nie sprecyzował jaki to jest czas, dłuższy czas nadal będzie support dla R C dwadzieścia tokenów. Także lepiej spóźnić się na tego dwudziestego trzeciego kwietnia i dowiedzieć się dokładnie, jak to zrobić, niż popełnić jakikolwiek błąd.
Na alternatywie dokładnie mamy napisane, jak to będzie wyglądać, a więc dwudziestego trzeciego kwietnia nowy portfel obsługujący B N B oraz Binance Chain Explorer będą dostępne dla wszystkich użytkowników giełdy, a serwis giełdy pozwoli użytkownikom w zmianę sieci. Użytkownicy Binance będą mogli podać adres swoich portfeli dla żądań wypłaty Binance Coin. Przy czym należy zwrócić uwagę, że wypłata będzie działać w postaci mechanizmu konwersji tokenów R C dwadzieścia działających w sieci Ethereum na tokeny B N B B E P dwa działające na blockchainie Binance Chain. Dalej się dowiadujemy, nie bez znaczenia jest też fakt, iż dla osób chcących zachować tokeny B N B R C dwadzieścia, czyli jeżeli chcemy zachować jeszcze przez dłuższy czas, nie wiem, kto by chciał, m, jeżeli mamy przy konwersję tutaj, ale jest taka możliwość, wtedy musicie z portfela Binance je przenieść na powiedzmy portfel Ethereum przed dwudziestym trzecim kwietnia. Po tej dacie giełda Binance nie będzie już obsługiwać transakcji tokenów B N B R C dwadzieścia. Do końca tutaj nie jest to sprecyzowane. Mi się wydaje, że ym, tak jak może być, być powinno, bo jeszcze Binance sam tutaj powiedział, że będzie przez kolejne miesiące supportował zamianę, czyli będzie pewnie możliwość zamiany tych R C dwadzieścia prosto z portfela Ethereum. Ale słuchajcie kolejnych Dzień Dobry Krypto, gdzie ta sprawa będzie wyjaśniana właśnie, jak dokładniej to zrobić. Dlaczego Binance wychodzi ogólnie ze swoim chainem? A więc widzimy, że Binance będzie mógł dzięki swojemu, ym, chainowi tworzyć tokeny. Coś jak na mianę R C dwadzieścia. Będzie można je nazywać, tworzyć i będzie można je konwertować i przesyłać. Oczywiście można wejść na github kropka com i zobaczyć, co tutaj się będzie działo, jeżeli chodzi o B E P dwa token. Zostawię linka, będziecie mogli sprawdzić sami. Mamy tutaj całe rozeznanie albo cały schemat, czym jest właśnie ten token. Czyli jeszcze raz, bardzo podobne jest to do Ethereum. To, że mamy na R C dwadzieścia tokeny, tu będzie na tym właśnie B E P dwa. Tak one będą się nazywały. Warto jest tutaj podsumowania tego, c-, czego nie ma Binance Chain. A więc jeżeli mamy Ethereum, mamy oprogramowanie albo program, ym, skryptowy, czy blockchaina, który nazywa się Solidity. I na tym, ym, programie możemy zrobić o wiele więcej rzeczy niż na Binance Chain. Mogę, możemy go bardziej sprecyzować, zaprogramować i oczywiście na Ethereum mamy smart kontrakty, na Binance Chain ich nie ma. Binance Chain tak naprawdę nie jest założeniem tutaj, nie jest tym, żeby być platformą od smart kontraktów. Binance Chain jest tutaj głównym założeniem to, żeby supportować projekty blockchain, tworzyć tokeny i przesyłać je na swoim blockchainie. Wiele ludzi powtarza cały czas, że w sumie dlatego tylko, że Ethereum ma smart kontrakty, to nie ma o co się tutaj obawiać, więc zupełnie inaczej tutaj ludzie ci już bardziej doświadczeni postrzegają, że no Binance Chain jest, nie ma problemu, ale, ale zupełnie tutaj nie, nie mamy czego się obawiać, bo Ethereum ma smart kontrakty.
Ale czy na pewno? Dzisiaj, żeby założyć I C O, czy powiedzmy I E O, jeżeli to jest na Binance, nie potrzeba do tego smart kontraktów. Można to zrobić tak samo łatwo jak na Ethereum ze smart kontraktami. Więc tutaj właśnie jest pole do popisu Binance. Drugim plusem, dlaczego można używać Binance, jest no cała, y, albo cały ekosystem Binance, który daje nam od razu z bomby, jeżeli zakładamy, y, I E O na Binance, infrastrukturę, którą do tej pory zrobił Binance. Drugą rzeczą, jaką może tutaj, y, Binance wygrywać nad Ethereum, to jest FOMO, które pojawiło się ostatnio. I widzimy, że to nie jest tylko FOMO na temat I E O, ale FOMO na support, czyli na, y, zmianę na Binance Chain z Ethereum. Zobaczcie, co się stało z Mithril. Mithril wzrosło o sześćdziesiąt procent od momentu wydania wiadomości o tym, że będą pierwszym projektem, który przejdzie na Binance Chain. Zobaczcie, sześćdziesiąt procent. Teraz, jeżeli będziecie mieć taką wiadomość super szybko, może tak być, że jeszcze przez dłuższy ca-, czas utrzyma się tutaj właśnie takie FOMO na projekty, które przechodzą na Binance, czyli będzie trzeba po prostu wyszukiwać te projekty i pospekulować w ten sposób, że o, na przykład następny przechodzi Augur, y, czy inny projekt zupełnie i, i widzimy, że, y, skacze sześćdziesiąt procent, czyli na te wiadomości będzie trzeba tutaj uważać, jeżeli chcecie pospekulować na cenie danego projektu. Jeżeli chodzi o plusy dla Ethereum, jeżeli tutaj chodzi o przeniesienie się na Binance w tym momencie, to jest to, że Binance jest no, nie do końca s-, zdecentralizowany, tak? Jest po prostu centralny punkt, który tutaj będzie zarządzał na Binance Chain, czyli projekty, którym będzie zależało na decentralizacji, nadal będą wybierać Ethereum. Za to, jeżeli tylko mówimy o crowdfundingu, czyli o I E O, za pomocą którego będziemy chcieli no, zdobyć fundusze na realizację projektu, to wtedy wybieramy Binance, bo wiemy, że dostajemy tą całą infrastrukturę, która za tym idzie. Teraz trzeba się zastanowić nad tym, czy jeżeli dany projekt chce wypuścić swoje I E O czy I C O, tak naprawdę, y, chce, żeby było to ze zdecentralizowanej formie. Czy nie chodzi tutaj po prostu o zbiórkę pieniędzy. I w tym momencie, przy takim FOMO I E O, który jest na Binance i innych giełdach, może to być lepszym rozwiązaniem. Nie mówimy tutaj o, y, jedynym, ale lepszym rozwiązaniem w porównaniu do Ethereum. Bo jeżeli te projekty, które będą chciały w przyszłości wypuścić swój blockchain, to i tak smart kontrakty będą mogły wtedy już występować. Rów-, równie dobrze może Binance Chain w przyszłości wprowadzić smart kontrakty, tego nie wiemy. I teraz należy zastanowić się też nad kwestią taką, czy Ethereum jest tak naprawdę, y, no, konkurentem Binance, bo przecież na Ethereum mamy smart kontrakty, na Binance mamy Binance Chain i może lepsze rozwiązanie I E O. Nie wiem, czy się zgodzicie razem ze mną, jeżeli chodzi o Ethereum. Ethereum w tym momencie było wykorzystywane bardzo do I C O, ale to nie była główna zaleta Ethereum. Ethereum powstało po to, żeby mieć właśnie smart kontrakty. Teraz nie będzie tej, powiedzmy, sposobności, żeby na Ethereum tylko i wyłącznie crowdfunding tworzyć. Czyli jeżeli będziemy tylko chcieli mieć crowdfunding na naszym projekcie albo projekt dany będzie chciał mieć crowdfunding, prawdopodobnie wybierze Binance Chain. Ale zastanówmy się na chwileczkę, czy to nie jest na plus dla Ethereum. Czy Ethereum w tym momencie nie będzie czegoś tutaj zyskiwał. Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy do tej pory Ethereum nie było używane tylko do crowdfundingu, mniej na smart kontrakty. Ethereum nie był stworzony do crowdfundingu od samego początku. Ethereum był stworzony do smart kontraktów, do infrastruktury, która mogła połączyć, powiedzmy, inwestycje czy dużych inwestorów instytucjonalnych z blockchainem. Crowdfunding pojawił się na Ethereum, no i pojawiła się też łatwość tworzenia tokenów i może ta strona bardziej wygrała niż jeżeli chodzi o deweloperkę na smart kontraktach. I podczas boomu w dwa tysiące siedemnastym roku, osiemnastym I C O, nawet podczas roku dwa tysiące siedemnastego i osiemnastego widzieliśmy, co się działo na Ethereum, gdy pojawiało się kolejne I C O. Od razu zapełniał się blockchain Ethereum, no i te wszystkie projekty, które pracowały w tym samym momencie nad smart kontraktami, musiały tutaj troszeczkę sobie odpuścić w tych, w tych czasach, gdzie był wydawany token. I widzimy dlatego, że Binance Chain, który by przejął w tym momencie prowadzenie I E O, w tym samym momencie Ethereum mógłby nabrać drugiego oddechu do tych wszystkich aplikacji, które są na smart kontraktach, i dlatego uważam, że nie do końca przejęcie Binance Chain tej sfery jest na totalny minus dla Ethereum. I Ethereum zamiast bycia właśnie tą platformą crowdingową I C O, w tym momencie naprawdę będą się mogły dziać różne rzeczy za pomocą no, tego miejsca, które będzie na blockchainie, i dzięki temu może Ethereum się w końcu skupi na finansowym aspekcie swojego blockchaina, gdzie może połączyć właśnie te wszystkie projekty z blockchainem na smart kontraktach. I widzimy nawet, że na Twitterze pojawiają się informacje, że B N B będzie już killerem Ethereum i Ethereum spadnie do podwójnej liczby. Także są same benefity, jeżeli wybierzemy Binance Chain nad Ethereum. No, dzisiaj się dowiedzieliśmy, że nie do końca same benefity, jeżeli chodzi o decentralizację, nie do końca. Ale widzimy przynajmniej, jaki sentyment można wyczytać z marketu właśnie tutaj. Jednych z plusów tutaj, które widzimy, Gad podaje, to jest to, że te projekty, które przychodzą na Binance Chain, będą takie bardziej wyolbrzymione, czyli bardziej będą pokazane na świat. Tylko jedno trzeba zauważyć, że każde FOMO kiedyś mija. Tak samo jak mamy tutaj z tym Mithril, który wyskakuje na sześćdziesiąt procent po dostaniu się albo jako pierwszym projektem, który będzie na Binance Chain po migracji, no to pamiętajcie, że FOMO trwa do pewnego czasu, więc może trzy, cztery, sześć, osiem, dziesięć projektów będzie, te ceny będą wzrastać na yy, powiedzmy połączeniu się z Binance Chain, ale później może to FOMO zaniknąć. Dlatego warto sprawdzać samemu, co się dzieje i wyczuć market, jeżeli chodzi o właśnie o takie okazje o spekulacji. Nawet w artykule, który był na C C N-ie, odpowiedział tutaj C Z z Binance, bo widzimy, że już tutaj pojawiają się artykuły, że Binance przejmuje każdy inny projekt w tym momencie i Ethereum idzie tutaj na skazanie praktycznie no, niepowodzenia. No i tutaj C Z z Binance odpowiada wyśmienicie, że dzięki za artykuł, ale jesteście po prostu za bardzo tutaj przyjaźni albo za bardzo supportujecie ten projekt, bo Binance D E X nie chce tutaj konkurencji z Ethereum, nawet nie ma smart kontraktów, więc jedynym konkurentem, który tutaj jest, to są sami, sami oni. <laughs> Napisał tutaj Challenge ourselves exchanges, czyli po prostu widzi, że jedyną rzeczą, która tutaj wprowadza konkurencję, no to jest, że będą sami z sobą konkurować. Także widzicie, co tutaj się wydarzy, jeżeli chodzi o Binance Chain. Dajcie znać, co wy myślicie, czy no, Binance pokona Ethereum. Z drugiej strony, no nie ma tutaj konkurencji bezpośredniej, bo jeden projekt zajmował się smart kontraktami, drugi projekt zajmuje się I O. Z drugiej jednak strony, no trzeba wiedzieć, że ten jeden tort i kawałek został teraz przejęty na stronę Binance, ten taki większy kawałek. I dlatego pojawi się tutaj pytanie, co się wydarzy w przyszłości. Pamiętajcie o tym FOMO, który będzie z tymi projektami Mithril. Będzie można pospekulować, ale uwierzcie mi, że to będzie śliski temat, jeżeli chodzi o na dłuższą metę, bo każde FOMO kiedyś, no, pryska. Także dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że troszeczkę już wiecie więcej i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.